Pan zobaczy. Jest zakaz. Widzi pan?
No jest, to kurczę.
Policjanci patrolujący Warszawę nocą zauważyli kierowcę samochodu dostawczego, który przed wjazdem na rondo zapomniał spojrzeć na znaki.
Tak. Nie, to już mamy wykroczenie.
Patrol nakazuje kierowcy, aby się zatrzymał. A oto jak wygląda ta sytuacja. Niebieski Ford jedzie ulicą Aleje Jerozolimskie. Na rondzie chce skręcić w lewo pomimo znaku zakazu.
Panie kierowco, przyczyna kontroli to jest niezastosowanie się do znaku B21, zakaz skręcania w lewo. To pan nie może skręcić.
Tak?
No tak.
Szczerze powiedziawszy, nie zauważyłem tego.
Do zdarzenia doszło w ścisłym centrum Warszawy. Miejsce jest więc świetnie oświetlone, a znak doskonale widoczny.
Jest zakaz. Widzi pan?
No jest, to kurczę, no jechałem tu do awarii, bo mnie wzywają nocą, no jesteśmy takim pogotowiem. No nic na to nie poradzę.
Nic.
No.
Tłumaczenie nie przekonuje funkcjonariusza. Czas więc zakończyć akcję edukacyjną i przystąpić do wymierzania kary.
Panie kierowco, za to wykroczenie jest mandat w wysokości od 100 do 500 zł i 5 punktów karnych. Proponuję 100 zł, 5 punktów karnych. Zawsze ma pan prawo do odmowy przyjęcia mandatu, wtedy będzie skierowany wniosek do sądu. Jaka decyzja?
Mogę coś poprosić taniej?
To jest najtaniej.
Kierowca próbuje jeszcze walczyć o mniejszy mandat, ale zapomina, że policjanci nie mają żadnego pola do manewru.
Jaka decyzja?
No dobra, tylko myślałem, że może jakiś taki skromniejszy.
No skromnie, najskromniej, no pouczenie, no mogę pana pouczyć o prawie do odmowy przyjęcia mandatu.
To jest
Dobra.
Policjanci wypisują mandat, a następnie zostawiają kierowcę z poleceniem zapłaty i bardzo prostą radą.
Patrzeć na znaki. Dobranoc.